Dzień dobry drodzy Państwo, z tej strony Tomasz Utkowski, EMC for Business, a ja zapraszam Państwa bardzo serdecznie na kolejną edycję targów Tek.day. Tym razem do Wrocławia, to już w marcu, 14 marca widzimy się podczas prelekcji, wykładów, kompetencje, wyzwania w projektowaniu elektroniki, wdrażaniu nowych produktów, czyli równolegle do targów odbywają się wykłady, prelekcje, ale również zapraszamy do nas na stoisko. Jak co roku będziemy mogli porozmawiać o wyzwaniach związanych z oceną zgodności, z projektowaniem elektroniki, z rozwojem inżynierów i to wszystko podczas jednego dnia spotyka się mnóstwo ludzi, inżynierów, inżynierek z wielu firm. Można wymienić się doświadczeniami, podpytać, spędzić miło czas. Wstęp jest wolny, nakarmią, napoją, więc tym bardziej warto zapisać się już teraz, bo targi są niebawem. Wszelkie informacje Państwo mają w opisie tego wideo. A o czym będziemy mówić podczas targów, podczas pierwszego wykładu? Otóż tematem będą kompetencje przyszłości hardware inżynierów, czyli projektantów elektroniki, o tym, co jest obecnie, jakie są trendy, czego potrzebujemy, czego szukamy na rynku, jakich kompetencji, technologii spodziewamy się, w czym warto się rozwijać, wreszcie jakie powstają nowe możliwości, jak narzędzia, jak technologia nas wspiera. O tym wszystkim będę rozmawiał z Państwem podczas pierwszego wykładu, prelekcji, a czeka nas cały dzień różnych tematów, różni prelegenci. Zachęcam do sprawdzenia programu wykładów, prelekcji, które będą odbywały się równolegle do targów, więc można przyjść trochę na stoisko, trochę na wykłady, bo przekrój tematyczny jest dosyć ciekawy. Wszystko oczywiście dotyczy branży elektronicznej, technologii, ale dotykamy tam różnych aspektów. Ja zwykle skupiam się na tych aspektach technicznych, twardych, miękkich, związanych właśnie z pomiarami, z elektroniką, ale też moja koleżanka Ewa dużo mówi o takim ludzkim podejściu, o komunikacji, o motywacji, o zarządzaniu, więc te aspekty również będą poruszane. No i wiele innych ciekawych rzeczy. No i oczywiście rozmowy kuluarowe między wykładami to jest coś, co myślę, że jest najciekawsze. Można podejść do nas na stoisko, czy podczas wykładów, po wykładzie. I też zawsze po wykładzie, to już taka tradycja, na targach Tek.day uczestnicy dostają od nas pakiet, żeby nie tylko to, co jest podczas wykładu, ale żeby wartość została z nimi na lata, więc możecie zobaczyć z poprzednich lat paczki dotyczące dokumentacji technicznej, oceny zgodności. A co będzie w tym roku?
To już, drodzy Państwo, przekonacie się niebawem. Zachęcam do darmowej rejestracji na targi Tek.day. Tomasz Utkowski, EMC for Business. Do zobaczenia.